W tym momencie jesteśmy na tak zwanym Wale Szwedzkim, czyli to jest część parku okalającego nasze mury obronne. Ta część od ulicy Świdnickiej, Pocztowej, aż w kierunku do synagogi. Jest rozpisany przetarg na wykonanie tych prac remontowo-budowlanych. Dokumentacja projektowa została wykonana w poprzednich latach i czekamy na wykonawcę, który gruntownie zmodernizuje właśnie tą część naszej starówki. Jest to jeden z elementów rewitalizacji starówki, starej części naszego miasta. Najbliższe dwa trzy lata to będzie właśnie gro prac remontowych i renowacyjnych. Będzie generalnie przebudowa ciągów pieszych, schodów, zmiana oświetlenia, oczywiście nowe nasadzenia roślin zielonych, ale również iluminacja, podświetlenie murów obronnych, podświetlenie wieży ciśnień, a co też ważne, budowa amfiteatru w tym miejscu, gdzie odbywają się spotkania poezji na murach. Także będzie to już takie miejsce, gdzie będziemy mogli oprócz poezji również inne imprezy kulturalne, rozrywkowe prowadzić w, w, w ciągu całego roku, nie tylko w czerwcu, kiedy jest ta jedna impreza cykliczna. Więc no, zmieni się wizerunek dosyć mocno, na pewno będzie to miejsce przyjazne, wygodne, miłe do odwiedzania zarówno w dzień, jak i właśnie w tych porach, godzinach nocnych, bo będzie nowe oświetlenie, ale też będą te ciągi pieszo-rowerowe, także na pewno ożywienie stanie się faktem. Na pewno nie ma żadnych wycinek z, z starodrzewu, tu gdzie nie trzeba wycinać, tylko i wyłącznie względy zdrowotne, jeśli drzewa, drzewa czy krzewy, czy rośliny będą po prostu już nie nadawały się do dalszej, dalszego życia, do dalszego ro-, ro-, rozwoju, rozrostu, to takie będą przycinane czy wycinane. Wszystko to, co może zostać, zostaje, natomiast też będą nasadzenia nowej roślinności, która przyniesie taki efekt wizualny za kilka lat. Tutaj na tą starówkę, starą część miasta, myślę około dwunastu do piętnastu milionów przeznaczymy, bo tu jeszcze są prace techniczne, projektowe i kosztorysowe w trakcie. Ta część około dwóch i pół do trzech milionów złotych, taki szacunkowy koszt jest, a przetarg pokaże, ile wykonawcy zaoferują za, za faktyczne wykonanie tych prac budowlanych. Chcemy rozpocząć jeszcze w tym roku i, i około roku potrwa modernizacja tej części, także w przyszłym roku dwa tysiące dwudziestym drugim akurat ta część będzie zakończona, ale ru-, ru-, ruszamy z kolejnymi pracami, bo i Park Miłośników Dzierżoniowa, i, i Starówka, tutaj rynek, ale też i kwartały poza rynkiem przy ulicy Miodowej, więc no, czeka nas ciekawy okres, dosyć dużych prac, no, będzie troszkę utrudnień, ale myślę, że efekt będzie naprawdę oczekiwany przez mieszkańców Dzierżoniowa spełniony.